Nasze siły kontrolują większość sektorów.
<clears throat> Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Battlefield 42. Na początku co do tej gry to no chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Pograłem sobie chwilę w tą grę. Mam 7. poziom, właśnie dopiero teraz biłem. Słyszałem naprawdę różne opinie na temat Battlefielda. Ja tam no, na razie mi się wydaje jakimś graczem nie jestem. Nie wiadomo jakim, bo
Większość sektorów znajduje się teraz pod naszą kontrolą.
to jest mój drugi Battlefield, w którego gram.
Wrogowie atakują jeden z naszych celów.
Pierwsza to była piątka. W piątkę sobie chwilę pograłem. Czyli, że w piątkę grałem na Playce, to tam całkiem inaczej niż teraz na PC-cie to działa. I muszę powiedzieć szczerze, że no jakoś tragedii mi się wydaje, że nie ma, tak jakby tu ludzie opisywali. A czy wiem, że może Battlefield mógłby być lepiej zrobiony, o. Na razie pogram też jakichś takich bugów strasznie nie widziałem. Jak niektórzy mieli. No wiadomo, mój czas nie jest nie wiadomo jaki długi. Ale troszkę już to pograłem i myślę,
Cel Foxtrot 2 nie jest już zabezpieczony.
że źle nie jest.
Jeśli ich nie powstrzymamy, zajmą wszystkie sektory.
A więc tak, teraz gram sobie na mapce Antarktyda. Ty. Ta, jeszcze do tego celowania trzeba się <laughs> przyzwyczaić. Mówię, jeszcze sobie pogramy, to zobaczymy.
Sprzymierzeńcy zabezpieczają cel Foxtrot 2.
A tak na razie, no to mi się wydaje, jest taka z mojej strony średnia opinia, o.
Czyli teraz wysłuchaliście opinię gracza, który chwilę sobie pograł w Battlefielda 5 i teraz gra sobie w Battlefielda 2042. Czyli nie wiadomo jakiego eksperta, ale takiego normalnego gracza. Jakby ktoś się zastanawiał, czy kupić, to no. Pomoże nam ktoś? No, dzięki. Jakby ktoś się zastanawiał, czy kupić, to zależy, czy ma dużo Battlefieldów, czy nie, no bo moim zdaniem to też jest taka fajna odskocznia od innych gier. Aha. Chciałem go uratować i sam zginąłem.
Na każdym polu została nam połowa zasobów.
A weźmy sobie, aha. Wszystkie są zajęte. A tu co jest? Aha, to mój, z mojej drużyny. O cholera.
Cel Delta 1 jest pod ostrzałem.
Podwieźcie mnie!
Moment. Pewnie zginę, no. Nie wiem, tu się za dużo bierzemy za ratowanie. Znaczy, też trzeba poratować, ale też trzeba trochę to ugrać. O, żeż ty. Czekam, aż tu pojazd jakiś będzie wolny, no ale nie widzę. Znaczy to czołg bym chciał jakiegoś albo, nie wiem, samolot.
Jeden z celów jest atakowany.
55 HP mu zostało. No więc mówię, ja tu nie jestem nie wiadomo jakim prograczem.
Tak głównie sobie dla rozrywki gram i... Aha.
Zabezpieczają cel Charlie 1.
Dobra, wejdźmy jeszcze raz tu. Nie no, wiecie co? Słabo mi idzie. Słabo mi idzie.
Nasze oddziały straciły jeden z celów.
Ale się tu jeszcze weźmiemy.
Sektor Delta wpadł w ręce wroga. Musimy zacząć zabezpieczać sektory.
O, żeż ty.
Atak na cel Delta 1.
Nie no, próbuję zniszczyć te helikoptery, ale... No.
Przeładowuję! Jestem pod ostrzałem!
Dobiję stąd? Chyba nie.
Sojusznik oberwał!
Kiepsko.
Atakują mnie! Krwawie! Cholera!
Daj mi chwilę! Pomogę ci!
Tu nie jest bezpiecznie!
Sojusznik zastrzelony! Sojusznik dostał!
Ej, co ty podniosłeś? Ja chciałem go reanimować, a nie. Aha.
Sprzymierzeńcy atakują cel Charlie 1.
Nie żyje!
Było blisko! Cholery nie boli! Ostrzeliłem moją pozycję!
Aha.
Zasrane skurwiele! Do cholery!
O, wziął mnie.
Potrzebuję pomocy!
Tylko ja nie chcę tej snajperki.
Sektor Alfa wpadł w ręce wroga.
Siły wroga zostały zredukowane o połowę.
Tracimy przyjaciół! Nie podchodźcie! Pomocy! Potrzebny sanitariusz!
Zaatakowano jeden z naszych celów.
Tu się nie mogę odrodzić. Ale tu spróbuję. No nie, no serio. Ile ich tu jest? Ech, jeszcze FPS-y spadają. No jak.
Nasze siły kontrolują większość sektorów.
No i dobrze.
Przejęli kontrolę nad sektorem Charlie. Trzymaj się czegoś! Musimy się przebić do sektorów wroga.
Zabezpieczamy cel Charlie 1.
No i <laughs> po sprawie.
Muszę przeładować!
Oddział sojusznika próbuje zająć cel Alfa 3.
Dorwałem jednego!
No i na takiej zasadzie co działa. <laughs> Raz ty go zabijesz, raz cię tu zabiją.
Nasze siły są na skraju porażki.
Nie no, z tym to chyba sobie nie poradzę. Co to jest? Aha, to gościu myślał, że to jest ten robot jakiś. Czekaj. Ty jesteś niedostępny. Aha, ty też, Szarik.
Proszę o przysłanie transportera na tę pozycję!
Zgłoszenie przyjęte, wkrótce zrzut pojazdu.
Jeszcze te dialogi czasami drażnią. <laughs> No, bo są takie bez sensu totalnie. Wsiadasz? Nie, no to. Ty, mogę do ciebie wsiąść? No nie, nie zabieraj mi. No dobra, jedziemy.
Sojusznicy zabezpieczają cel Charlie 1.
<sighs> Uratuje mnie ktoś.
Jest tam kto? Pomocy!
Niech ktoś pomoże! Sanitariusz! Niech ktoś pomoże! Jestem ranny! Pomocy!
No. Przegraliśmy.
Wszystkie sektory, odwrót. Bitwa stracona. Dość strat na dziś.
No i tak się prezentuje Battlefield.
Tak! Angelowi znowu się udało.
Tak.
<laughs> Naprawdę cię to dziwi?
I te dialogi, no co...
To było coś, nie?
To jest coś, co wkurza, no, w tej grze. Dobra, w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.